O, jak dobrze, kiedy radiostacja milczy. Mogłoby być tak cały dzień.
No. I będzie cały dzień milczeć.
<laughs> A ty co? Wyczytałeś to w horoskopie?
Nie. Po prostu wyłączyłem dźwięk.
Jak to, debilu, wyłączyłeś dźwięk? Nie włączyłeś radiostacji?
No tak. Przynajmniej nie przeszkadza.
Jaki ty jesteś tępy! Nigdy w życiu tego nie rób, zrozumiałeś? Debil!
Trzeci, trzeci, jesteście na łączach? Śpicie tam sobie, odbiór.
Trzeci odbiór.
Napad w waszym rejonie, natychmiast wyjechać. Dlaczego nie odpowiadacie?
Przyjąłem. Problemy, słaby zasięg, problemy z łącznością.
Zostaniecie ukarani.
Chodźmy.
A co z tym?
Nie wiem, weź ze sobą.
To może lepiej wezmę w sobie.
Dobra. Wszystko jedno jak, po prostu chodźmy.
Dobra, już idę.